Dzień dobry, to dzisiaj dzień siódmy naszego wyjazdu. Obudziliśmy się w muzeum, słuchajcie, i wszystkie eksponaty, czy rzeczy, meble tu pochodzą z pomiędzy tysiąc pięćset a tysiąc sześćset roku. Jest to coś grubo. Ubieramy się już, praktycznie spakowani. Yy, jesteśmy też już po mega giga super śniadaniu. Jakoś tak nie nagrywałem, bo zapomniałem zabrać kamery ze sobą, no ale w sumie nie wiem, czy to takie fajne, kurde, patrzeć na kogoś, jak ktoś je śniadanie. Objedliśmy się tak, że nie wiem, czy ja się wczłapę na G S A. Bo kawa była niedobra, o. Wydaje mi się, że to jest tylko dlatego, że jesteśmy w takim regionie, gdzie ten region był przez bardzo długi okres czasu pod panowaniem Austriaków. A właściwie tutaj pierwszym językiem jest niemiecki, wszyscy mówią tu po niemiecku. Drugi włoski, ale to tak jak, za, nie wiem, jak im się już ktoś bardzo, bardzo na, namoli, to znaczy bardzo chce, żeby oni do niego powiedzieli coś po włosku, to wtedy tak niechętnie mówią w tym włoskim, ale, ale cały czas mówią po, po niemiecku. To dziwne, nie? Być Włochem i mówić po niemiecku. <laughs> Jesteśmy już gotowi, zwijamy się i lecimy, lecimy dzisiaj na Timmelsjoch z, z muzeum motocyklowym na górze, ale przed nim będzie jeszcze jedna przełęcz, a później jedziemy do Mittelwald. Takiej małej, urokliwej, pięknej miejscowości w Bawarii w Niemczech. Okej, do zobaczenia później. Uwielbiam włoskie miasteczka z ich urokliwą, ciasną architekturą. Nie inaczej jest i tutaj, choć od razu w oczy rzuca nam się ład i porządek, który jest tak charakterystyczny dla północnych Włoch. Domy tutaj nie są obdrapane, a i sami Włosi mają całkowicie odmienną mentalność. Wyjeżdżamy z miasteczka i kierujemy się na zachód w kierunku dwóch przełęczy. Pierwsza z nich to Giovo, a druga to Timmelsjoch ze słynnym muzeum motocyklowym. Nic tak humoru nie poprawia z rana, jak wjazd na malowniczą przełęcz. Z każdą następną agrafką podnosi się nam poziom endorfin, który rekompensuje niesmaczną kawę z samego rana.
Jesteśmy na przełęczy Giovio. Akurat spotkaliśmy tutaj pełno, cała, cała zorganizowana wycieczka ludków z Wietnamu. Są na wypożyczonych bajkach w Austrii. Natomiast wczoraj, jak byliśmy na Grossglockner, to znowu spotkaliśmy ekipę z Kolumbii. Dużą ekipę z Kolumbii, tam było za trzydzieści, może nawet czterdzieści osób, ale wszyscy mieli wypożyczone G S z Polski. Na polskich blachach, także ciekawe, nie? Kolumbijska ekipa na polskich blachach. Jeszcze dla tych, co nie byli, no to Giovio Pass ma dwa tysiące dziewięćdziesiąt cztery metry nad poziomem morza. Jedziemy dalej w kierunku Timmelsjoch.
Płuca dotlenione, więc lecimy dalej. Dzisiejszy dzień jest dość ciekawy, bo przyznam wam, że w życiu nie widziałem tylu G S-ów na drogach co dzisiaj, a jednak trochę już przeżyłem. Na dziesięć motocykli dziewięć to G S-y. Zastanawiając się, o co chodzi, przypomniałem sobie, że w okolicy B M W robi imprezę z okazji stulecia istnienia firmy. No i wszystko stało się jasne. Jest kilka tuneli, przez które się przebijamy i nie brakuje ciekawych agrawek, które tak wszyscy lubimy. Podjazd na Timmelsjoch, czy też Rombo, bo przełęcz ta ma dwie nazwy, od strony włoskiej jest łatwy i bogaty w piękne widoki. Odbywa się cały czas w towarzystwie dziesiątek G S-ów.
No jesteśmy na Timmelsjoch. Zaraz będziemy oglądać Muzeum Motocykli, a na razie się trochę tutaj pokręcimy. Po tej stronie, po tej stronie są Włochy, po tej stronie jest Austria. <laughs> Zobaczcie znak. Ja jestem tu, znak jest tam. <laughs> Ciekawy jestem, kto kleił wlepy <laughs> tam albo na tym znaku. <laughs> No to musiał być jakiś akrobata po prostu. No dobra, ja nie jestem akrobatą, ani nie mam, kurde, rozciągliwych nóg jak inspektor Gadżet, więc wklejam wlepę. Tu jest jakieś takie miarę puste miejsce, więc wlepa idzie tu.
Timmelsjoch. Do połowy Włochy, do połowy Austria. Wysokość dwa tysiące pięćset dziewięć. Tu jest knajpa. Idziemy na, na kawę zaraz, co? Mamy trochę czasu, a tak wygląda muzeum tej przełęczy.
W latach trzydziestych dwudziestego wieku pojawiły się pierwsze plany budowy drogi przez Timmelsjoch, ale zostały one wstrzymane przez kryzys gospodarczy i późniejszy wybuch drugiej wojny. Do pomysłu powrócono w latach pięćdziesiątych, kiedy region potrzebował impulsu gospodarczego, szczególnie po stronie austriackiej. Budowę rozpoczęto w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku. Prace były trudne ze względu na ekstremalne warunki górskie, dużą wysokość i krótki sezon budowlany. Robotnicy często pracowali w bardzo surowych warunkach, a sama budowa była dużym wyzwaniem technicznym. Droga oficjalnie otwarta została piętnastego września tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego roku. Po stronie austriackiej wybudowano pełną drogę asfaltową aż do przełęczy, natomiast po stronie włoskiej istniał już wcześniej dojazd z doliny Passier. Droga na Timmelsjoch nie była projektowana jako główny szlak transportowy, lecz jako trasa turystyczna. Dzięki niej dolina zyskała nowe znaczenie i możliwości rozwoju, szczególnie w zakresie turystyki samochodowej i motocyklowej. Obecnie to jedna z najbardziej widowiskowych tras w Alpach, przyciągająca masę turystów z całego świata, zwłaszcza motocyklistów. Kręte serpentyny, przepiękne widoki i umiarkowany ruch czynią ją kultową wśród fanów dwóch kółek.
Tak oto opowiedziałem wam całą historię tej przełęczy. Idziemy teraz na kawę. <laughs> Tak to wygląda, że Włosi nie kasują na wjazd, natomiast Austriacy kasują chyba piętnaście juraczy, a albo piętnaście i pół, nie pamiętam. Szybcio! Patrz, mam pomysł na fajny filmik. Staj tam! Przy śniegu stań. Staj przy śniegu. No zaraz zobaczysz. Ale czad. No, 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 no. No. No jeszcze trochę. No, teraz, teraz, dobra. Cofnij się trochę. A teraz walnij się na plecy i orzełek. <laughs> No nie, nie będzie orzełka. <laughs> Nie będzie orzełka. Ty, ale nie zastanowiła cię polska flaga tutaj? Idziemy. Idziemy na kawę. Chodź, Szymcio. Kawka ta Timmelsjoch jeszcze po stronie włoskiej.
Bardzo.
No, ta wygląda na dobrą kawkę. Bo dzisiaj rano w hotelu mieliśmy po prostu imitację kawy, słuchajcie, wiecie, to nawet nie pachniało jak kawa.
Ciemną żybułę.
Ja myślę, myślę, że oni robili ją, kurde, z takich już y, poczarniałych, starych, zużytych prześcieradeł hotelowych. <laughs> Wiecie, mielili je, kurde, i później z tego robili tą kawę tamtą hotelową, śniadaniową, bo tak mniej więcej smakowała.
Jeszcze paręset lat tych prześladów mogło się nazbierać. Nie? To tak obiekt ma parę, paręset lat.
No, od tysiąc sześćsetnego roku to się na pewno nazbierało, także kawy <laughs> mają jeszcze na następne dwa wieki. Dobra, pijemy i lecimy dalej. Za moment jesteśmy w muzeum motocyklowym.
Po wypiciu naprawdę dobrej kawy na najwyżej położonym przejściu granicznym w Alpach czas na muzeum. Ale najpierw chwila na delektowanie się widokami, bo jest naprawdę na co popatrzeć.
Przez długi czas Timmelsjoch było mniej znane niż inne przełęcze, na przykład Stelvio czy Grossglockner, dlatego nazywano je tajną bramą do południa. W dawnych czasach przełęcz była często używana przez przemytników, którzy wykorzystywali ją, by przemycać różne towary między Austrią a Włochami. Austriacka strona drogi jest obsługiwana przez prywatnego operatora, stąd też pobierane są opłaty za przejazd. Po uiszczeniu opłaty w wysokości siedemnastu euro od głowy szukamy miejsca na parkingu najwyżej położonego muzeum motocyklowego w Europie, znajdującego się na wysokości dwa tysiące sto siedemdziesiąt pięć metrów nad poziomem morza. Muzeum zostało założone w dwa tysiące szesnastym roku przez braci bliźniaków Albana i Atilię Scheiberów, którzy są również właścicielami pobliskiej drogi przez Timmelsjoch.
Dojechaliśmy do Muzeum Motocyklowego i punkt opłaty za przełęcz Timmelsjoch. Mamy dobry czas, bo jest dopiero e, jest za piętnaście trzecia, a stąd do naszego miejsca hotelowego mamy już rzut beretem. Musimy kupić bilety. Szymcio właśnie będzie kupował. Razy dwa weź. Pięknie. piętnaście euro kosztuje wstęp do muzeum, plus siedemnaście euro tak dla, tak informacyjnie za przejazd na Timmelsjoch. Jesteśmy w muzeum motocyklowym na Timmelsjoch, na przełęczy. Zobaczcie, jaki wynalazek, kurde. Haha. Słuchajcie, to muzeum spłonęło dwa lata temu doszczętnie. W internecie możecie znaleźć sobie zdjęcia, jak to wyglądało. Ja wam też zaraz wrzucę. O, właśnie w tej chwili oglądacie, jak wyglądają zdjęcia spalonych motocykli i całego muzeum. A teraz dalsza część zwiedzania. Oni podobno tutaj bardzo dużą część odkupili podobnych eksponatów. Tu są jakieś żużlowe maszynki. Tu są grupa motorowerów. Tu jest jakiś Jap. Znowu Puch. Ta firma Puch jest ciekawa.
Ciekawe, to chyba jakieś biuro podróżnika.
Nie inaczej. I to nie byle kogo, tylko znanego austriackiego przedwojennego podróżnika Maxa Reicha. Zasłynął jako pierwszy człowiek, który przejechał drogą lądową z Europy do Indii w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku. Pokonał Bliski Wschód, Iran i pustynię Indii, co było wtedy niesamowitym osiągnięciem, bo wiele dróg po prostu nie istniało. Reich był gorącym zwolennikiem budowy drogi przez Timmelsjoch. Uważał, że to strategiczne połączenie pomiędzy Austrią a Włochami może otworzyć nowe możliwości komunikacyjne i turystyczne. W pomieszczeniu znajduje się bardzo dużo ciekawych eksponatów powiązanych mocno z historią Austrii. I kiedy wydaje się nam, że już zobaczyliśmy prawie wszystko, dochodzimy do szklanych drzwi.
I tu się zaczyna bogactwo. To wszystko wygląda mniej więcej tak. A to nie koniec, słuchajcie. Tam jeszcze całe skrzydło za winklem. Ho, ho, ho. Jest tu co naprawdę oglądać. To niektóre z ciekawszych egzemplarzy, bo tego jest tak dużo tutaj, słuchajcie, po prostu, że ciężko wam wszystko będzie pokazać. Tutaj na przykład jest z lampą naftową albo karbitową. Poprawcie mnie, jak się mylę. To jest chyba karbitówka, kurde, nie wiem. Poprawcie mnie. Chętnie się dowiem. Albo jakaś gazowa. O, tu jest lampa. Ha. Kurde, to są wynalazki. I tam mamy przekrój motocykli wyścigowych. Tak pionierzy zaczynali się ścigać. Hm. Rewelacja, co? Tam jaki ma gość. Nortoje. Ha, dziób. Jak normalnie jakiś alien. Tutaj jakie owiewki. Wow. <laughs> Czad. Tak to wygląda. A tu mamy przekrój motocykla. Proszę bardzo. No. Tu mamy B M W. O, ciężko naprawdę to wszystko nagrać, słuchajcie. Tu jaka owiewka.
Jest taki film, który wam polecam. Film nazywa się Mój najszybszy Indian, czy coś w tym rodzaju. Hopkins gra głównego bohatera, który próbuje tym Indianem pobić rekord świata na Słonym Jeziorze. Warto ten film obejrzeć. Jak widzieliście, no to przyznacie mi rację, że film jest fantastyczny. Jak go nie widzieliście, to naprawdę polecam. Ja ogólnie lubię Indiany, bo uważam je za dużo piękniejsze i fajniejsze motocykle od Harley Davidsonów. I jest taka historia, nie wiem czy wiecie, że Indian był przodującą firmą w Stanach Zjednoczonych produkująca motocykle do momentu, kiedy wybuchła druga wojna. I tu się pojawił problem, ponieważ Indian przestawił się tylko na produkcję wojskową i olał po prostu cywili, którzy byli zainteresowani kupnem motocykli w tamtych czasach. Harley niestety tego nie zrobił, czy stety, i stąd też przejął pałeczkę, jeśli chodzi o rynek. I tak już zostało do dzisiaj. Indian jest blisko, ale nigdy nie dogonił Harley'a. To jest dopiero wynalazek, czegoś takiego nie widziałem. Jaki wirnik, <laughs> jak w samolocie. Ale czad. Co to jest? To jest jakiś Nürnberg Wankel z siedemdziesiątego piątego roku, dwieście dziewięćdziesiąt cztery centymetry, dwadzieścia jeden koni. Wow. <laughs> Ale silnik wynalazek na maksa. Takie tutaj wynalazki. Tu mamy, no proszę, K T M.
Jak się okazało, K T M-y były symulatorami jazdy i każdy mógł wsiąść i poczuć, jak to jest przejechać przełęcz Timmelsjoch. Tylko kurczak, nie było wiatru we włosach.
I tu są fajne motorki. Tu masz dakarówki. Te. Dakarówki są takie specyficzne w wyglądzie. Zazwyczaj to są czterysta pięćdziesiątki, a to, to jest klocek, kurde. dziewięćset czterdzieści dwa, sto trzydzieści trzy konie.
Właśnie tak, Dakarówki mi się, że ma pionowe szyby wielkie.
No wiesz, im to nie zależy na tym, żeby ich jakoś bardzo wiewało. Właściwie to nawet dobrze, jak wiatr leci w kask, bo ma czym oddychać, nie? Gość się poci przy pracy na maksa. Wiesz, jak on balansuje non-stop ciałem, większość trasy stoi, to, to wiesz, to kurde, tam mu jest gorąco. No co mogę powiedzieć? Mogę powiedzieć, że muzeum robi naprawdę niesamowite wrażenie. Jest tutaj strasznie dużo eksponatów. Można się nad każdym zawiesić i spędzić tutaj praktycznie cały dzień. Całe szczęście jest restauracja, więc jak jesteście w okolicy przełęczy Timmelsjoch, to jest przełęcz włosko-austriacka, no to koniecznie tu wbijajcie. Naprawdę warto, pomimo tych siedemnastu euro za przejazd i piętnastu euro za zwiedzanie muzeum. Warto, bo
No nie, nie, nie często ma się okazję zobaczyć tak dużo ciekawych motocykli, szczególnie zabytkowych motocykli w jednym miejscu.
Te stare motocykle, ich typy oraz rozwiązania techniczne, jakie tam są użyte, to naprawdę robi, robi wrażenie. W jaki sposób kiedyś to wszystko działało, jak jeździli, z czym się zmagali.
No, no, a zmagali się, kurde.
A zmagali się. Teraz te motocykle są bezobsługowe.
No.
Tamte to trzeba byłoby być naprawdę mistrzem świata i mieć hard ducha taki,
Żeby to prowadzić w ogóle.
żeby to prowadzić, żeby to naprawiać, ustawiać. No te wyprawowe tam dwa takie, czy trzy były takie z, zrobione z, z panierami, z jakimiś tankbagami, z, z desek.
Takie specjalnie pod, nie?
Wiesz, te Sahara coś tam, no specjalnie przerabiane.
Bo choć pod Afrykę, kurde. No.
To teraz czasami ludzie marudzą, że no, paniery nie takie, że torby, a nie wiadomo jakie, a może to, a może mamut, a może coś tam.
Choć...
A wtedy gościu z desek zrobił dwie skrzynki, jakieś bambusowe kijki włożył z tyłu.
I dało się, dało.
No.
I nikt nie narzekał.
I podróżował.
Dokładnie.
Aparat fotograficzny.
W każdym bądź razie ja jestem pod największym wrażeniem tego, że to, moto, to muzeum spaliło się dwa lata temu doszczętnie i udało im się je odrestaurować. Znaczy oni je odbudowali, bo to, to nie było nic do odrestaurowywania. Oni po prostu odbudowali wszystko i wydaje mi się, że po prostu od nowa zakupili eksponaty, bo tamte się doszczętnie spaliły, więc nie wierzę w to, żeby one były jakoś restaurowane. E, widzieliście zdjęcia, jak to wyglądało. To po prostu jedno wielkie pogorzelowisko. No dobra. Każdy dzień musi się kiedyś skończyć. Nasz powoli również dobiega końca. Jeszcze tylko musimy dojechać do miejsca noclegowego na dzisiaj, które znaleźliśmy kilka kilometrów od granicy z Niemcami. Jeśli chodzi o sam dzień, to był wyśmienity. Kolejna dawka niesamowitych emocji i pięknych widoków. Dzień z dużą ilością wrażeń oraz dużym zastrzykiem wiedzy historycznej na temat motoryzacji, która pozostanie na długie lata w pamięci. Kierujemy się na północ, obierając za cel malownicze miasteczko bawarskie Mittenwald. Będziemy je zwiedzać jutro, ale to już będzie w następnym odcinku, do którego Cię serdecznie zapraszam. Tymczasem dojeżdżamy do naszego pensjonatu.
Nic nie będzie, ale może mają jakiś swój parking. Jesteśmy już na miejscu. Pensjonat wygląda tak. To jest austriacki pensjonat, cały czas jesteśmy w Austrii, a, a dosłownie kilka kilometrów stąd jest takie bardzo ładne miasteczko Mittenwald i to już jest niemiecka Bawaria. Więc jesteśmy przy samej granicy, dosłownie przy samej granicy, rzut beretem. Dzisiejszy dzień był całkiem fajny, sami widzieliście. Były dwie przełęcze, było muzeum. Dzisiaj się działo, dzisiaj się działo dużo. Pozwolono nam zaparkować w garażu. Szymcio zamknie garaż. Jesteśmy na miejscu i jemy teraz, kosztujemy pewnie jakiegoś sznycla. Kurde, nic nie rozumiem, to wszystko po niemiecku, ale będę się, będę się uczył.
Po całym dniu jazdy zimne, dobre piwko.
Lepsze od śmierdzących skarpet.
Zdecydowanie. <laughs>